Lujdl, tanio w chuj, nowy sklep bonusa B G C w Luizjanie. Dolecisz tam polską linią lotniczą Luj. A więc, ziomy, lecimy kurwa tutaj! Żywiec Luj, czysty w chuj, top marka w chuj, złoty pięćdziesiąt. Olej lujawski, tłusty w chuj z całej epy. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Guma do żucia Lujbit, jedz, pij, luj, Lujbit w chuj, siedemdziesiąt siedemdziesiąt siedem. Jo, aha, tak to się robi. Paluszki Lujkonik, legendarny smak, złota jakość wypieku w chuj, lecimy z tym kurwa. pięć sześćdziesiąt dziewięć, jo. Wódka łazarska, kurwa, dobra w chuj, dwadzieścia dziewięć czterdzieści sześć za flaszkę. Piwo Luj, zimne w chuj, dwa czterdzieści dziewięć też za flaszkę. Filmy na Blu-ray, Lucky Louie szybki w chuj, trzysta czterdzieści dwa i dwanaście, jo. Film producentów, Lufa pytanie, jesteś Lujem, lecimy kurwa tutaj! sto osiemdziesiąt sześć pięćdziesiąt pięć. Bonus B G C, film Luj, wszechmogący w chuj, co byś zrobił z boskim Lujem? sto czterdzieści dziewięć i sześćdziesiąt, jo, ziom, czaj to. Klej Luj, klej mocny w chuj, jak z całej epy Luj i chuj. dziewięć zero jeden. Jo, aha, czaj moją nawikę. Chipsy Louis Strong, ostre w chuj, cztery osiemdziesiąt za całą pakę. Skurwysynu, płyn do mycia naczyń, Louis Vic, miętowy w chuj, dwanaście jedenaście, zią. Płyn do płukania mordy Louis Sterin, oczyszcza kurwa tutaj, miętowy w chuj, pięćset sześćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, jo, aha. Almowena. Farba Louis pomalujesz szybko w chuj, czterdzieści pięć osiemdziesiąt jeden za kibel, jo. Gra na B G P C, Battle Louis cztery, Wojny w chuj, czterdzieści dziewięćdziesiąt dziewięć za sztukę. I na końcu mój nowy album, Bonus A B G C, słuchaj w chuj, dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za każdą kopię. Złota płyta czeka, ziom. Kupuj Louis, pozdro sześćset na Łazarskim rejonie, tak się bawi bonus B G C, skurwysyny. To jest właśnie lud, lujdl, jo, tanio w chuj.